Witam wszystkich użytkowników programu Dietrich's. Na przykładzie prostego budynku pokażę Państwu, w jaki sposób można automatycznie wygenerować konstrukcję domu z bala. Najpierw w module ściany wyrysujemy bryłę naszego budynku wraz ze wszystkimi otworami drzwiowymi oraz okiennymi. Następnie przechodzimy do modułu dach i rozmieszczamy jego więźbę. W kolejnym kroku wracamy do modułu ściany, w którym przechodzimy do funkcji A K S, następnie Bal System Editor. Okno Bal System Parametry zbudowane jest z części umożliwiającej wprowadzenie parametrów konstrukcji oraz okna podglądu. W edytorze mamy możliwość zapisywania wielu typów ścian, następnie sczytania ich i edytowania ich parametrów. Każdemu typowi rozmieszczenia ścian możemy przypisać obraz podglądu, według którego szybko rozpoznamy szukany system. Alternatywą tu jest podgląd podstawowych danych naszego B A L systemu. Podstawowy profil bala, którym wypełnimy strukturę ściany oraz podwalinę, wybieramy z bazy danych. Wzdłuż ściany możemy równomiernie określić początek i koniec wiercenia otworów. Połączenie ścian w narożnikach, połączenie ścian w X oraz połączenie ścian w trójnik możemy wybrać spośród wielu typów połączeń zapisanych w naszej bazie danych, a następnie możemy zmodyfikować je do naszych potrzeb. W ramach projektu możemy zastosować różne wykończenia detali w otworach drzwiowych oraz okiennych. Mamy również możliwość połączenia elementów z bala z elementami płatwi konstrukcji dachu. Połączenie to może być z pełnym wycięciem elementów w ścianie oraz tylko z wycięciem na płatew. Po zdefiniowaniu wszystkich parametrów zapisujemy ustawienia i przechodzimy do wygenerowania jej struktury w bryle budynku. Wybieramy funkcję A K S, Następnie asystent bale. Bal system o odpowiednich parametrach może być już przypisany do konkretnej ściany na etapie ustalania jej warstw w edytorze typu ściana. Jeżeli tego nie zrobiliśmy, tutaj możemy wybrać pomiędzy różnymi wersjami naszej ściany. Mamy również możliwość przypisania różnym ścianom różnego typu bal systemu. Rozmieszczanie bali rozpoczyna się od ściany, na której będzie osadzony pełen bal. Następnie rozmieszczane są elementy na ścianach przebiegających prostopadle do nich. Gdy już system zakończy rozmieszczanie elementów, przechodzimy do modułu D C A M, aby obejrzeć naszą konstrukcję w przestrzeni trójwymiarowej. Tutaj w trybie prezentacji wyłączamy niepotrzebne elementy. Następnie na zbliżeniach możemy obejrzeć detale połączeń elementów konstrukcji. Połączenie elementów w narożach, połączenie elementów w trójnik, połączenie elementów w X, wpusty w oknach oraz drzwiach, wiercenia w ścianie oraz połączenie bala z płatwią. Dziękuję wszystkim za uwagę i życzę przyjemnej pracy w programie.